Cześć, tutaj Leszek. Jest 18:00. Dzisiaj w robocie miałem taki młyn, że z bólem głowy wychodzę z pracy. Wpycham się w korki i po drodze do domu zahaczam o miejscowość Gasy. W bagażniku mam już rower, w okolicy porzucam samochód i realizuję plan, którego podczas rozgrzewki zaczynam powoli żałować. Chcę sobie zrobić taki mentalny detoks, a to oznacza 40 km na czas, pomimo zmęczenia po całym dniu na nogach. Znowu zaczynam samego siebie od razu tłumaczyć i usprawiedliwiać. Wiem, że jeśli nie zrobię planu, to będę na siebie zły albo przyznam się do porażki, walkowera, białej flagi przyczepionej do tego niebieskiego kasku Abus. Do tego dochodzi demotywujący wiatr 26 km na godzinę i tylko sobie wmawiam, że na pewno źle mi pójdzie i nie zobaczę progresu. Z drugiej strony wiem, że jak tylko skoncentruję się na daniu z siebie wszystkiego, to od razu przestanie boleć głowa, a pod kaskiem zapanuje pustka. Taka bardzo miła. Dobrze, niech się dzieje. Po 6 kilometrach rozgrzewki odpalam przycisk start i rozpoczynam prawdziwą improwizację. 40 kilometrów to taki dziwny dystans i przyznam szczerze, że robię go jedynie z sentymentu, a nie chęci przygotowania się do jakiegoś konkretnego startu. Po prostu te 4 dychy od zawsze były dla mnie takim optimum. 3 lata temu zajmowało mi to, nie wiem, 1,5 godziny. Dziś jest trochę lepiej, ale nie będę zapeszać i wywierać na siebie dodatkowej presji, bo ona mnie po prostu stresuje. Raz na jakiś czas robię sobie taką próbę, badam formę, jednak niczego nie analizuję na bieżąco, tylko później. Nie za bardzo zwracam uwagę na chwilową moc, prędkość, siedząc właśnie w tym momencie na rowerze. Po prostu jadę tyle, ile akurat dzisiaj jestem w stanie, początkowo dając sobie pewien margines na ewentualne późniejsze dokręcenie. No oby. <laughs> Już po pierwszych 5 kilometrach wiem, że to chyba nie jest mój dzień, jestem zmęczony, ale bardziej całym dniem niż bieżącym cyklem treningowym. Tętno trochę zbyt szybko podskoczyło do 150. Może nie za dobrze się rozgrzałem, może to wina ciepła, a może po prostu za mocno znów zaczynam. W międzyczasie w głowie rodzi się plan trasy, po jakiej będę się dzisiaj wyżywać. Skoro wieje, to najbardziej sprawiedliwa będzie jazda po kwadracie. Co prawda po drodze będzie na każdej rundzie kilka skrzyżowań, ale może to lepiej, bo będę prowokowany do tego, żeby od czasu do czasu wstawać z siodełka i pedałować na stojąco. Automatycznie pojawia się myśl, ale co ze średnią? <laughs> Prawdę mówiąc, oduczam się na nią patrzeć nawet podczas tego typu treningu, którego celem jest jedynie odstresowanie się i przelanie całego stresu wraz z potem na ramę. Będzie jaka ma być. Wkładam tyle watów, ile dam rady i zapominam o reszcie. Dlatego na przykład zdarza mi się jechać 39 na godzinę, co na żywo jest przerażającym widokiem, bo drażni mnie ten brak czwórki z przodu.
Ale tylko wtedy, kiedy jadę 39 na godzinę, spokojnie. Jednak nawet jakbym chciał, to pewnie i tak ten jeden dodatkowy kilometr okupiony byłby naprawdę niewspółmiernym wysiłkiem do chwilowego efektu. Może za rok będzie mi to przychodziło o wiele łatwiej, ale tylko wtedy, kiedy będę posłusznie wykonywać treningi interwałowe powyżej 280 watów, tak? 28. Na takim dystansie jak tutaj zazwyczaj wychodzi mi średnia moc w okolicach 155 watów. To i tak lepiej niż w ubiegłym sezonie, dlatego chylę czoła zimowemu Zwiftowi, bo bardzo mi pomógł, patrząc po liczbach. Niemniej wbrew pozorom i tego, co teraz widzicie, czuję się naprawdę słabo. Chodzi mi o motywację i takie odliczanie kilometrów do końca, takie męczenie. Na szczęście bliżej środka wyzwania jakoś głowa przestaje narzekać nawet podczas jazdy pod ten cholerny wiatr. Znowu utwierdzam się w przekonaniu, że im gorszy dzień, im więcej stresu w życiu i pracy, tym bardziej powinno się wziąć i to wyjeździć. Po prostu wsiąść, wyłączyć mental i włączyć nogi. Jechać tak, aby piekło, aby spuścić sobie w wyżyć się i odreagować. Bez względu na to, ile dziś jesteście w stanie wykręcić. Nieważne, czy będę trzymać te 250 watów, czy konkretną średnią. Najważniejsza dzisiaj jest głowa, a reszta wyjdzie jak wyjdzie. I tym sposobem skupiam się tylko na równym i mocnym pedałowaniu. W te 25 km tak mi się poprawiło, że aż doszedłem do wniosku, że spontanicznie zmienię trasę i uzupełnię tę próbę czasową o hopkę i jeszcze bardziej sobie to utrudnię. Tętno powyżej 168 to dla mnie jest już takie naprawdę mało komfortowe, ale właśnie w takich chwilach organizm produkuje najwięcej endorfin. Okupione jest to niestety chwilowym ograniczeniem ilości dostępnego w nogach prądu i mięśnie trochę zaczynają narzekać. Shut up, legs. Dlatego odrobinę odpuszczam, dlatego przez następne 5 km widać obcięcie watów, jednak na 35 kilometrze jakby coś we mnie znów przeskoczyło i włącza się siła walki. Jaka odmiana. Pomaga mi też fakt, że właśnie ciągnę na kole innego kolarza, dlatego aby nie robić wstydu, dobijam do tych 40 km na godzinę i zaczynam się skupiać na pilnowaniu prędkości, którą jeszcze pół godziny temu miałem w poważaniu. Ech. Już teraz wiem, co w kolarstwie kocham najbardziej. Właśnie tę prędkość, przewrotność mojej głowy i nóg. To, że można sobie stawiać różne cele i być w takich chwilach naprawdę szczęśliwym. Jestem naćpany endorfinami, a jeszcze godzinę temu byłem zdołowany i bolała mnie głowa. Dlatego warto walczyć ze sobą i swoim lenistwem oraz przede wszystkim trzeba wierzyć w siebie. Uświadomić fakt, że większość ograniczeń to kwestia głowy, nie nóg i odpowiednim nastawieniem można sprawić cuda. Jeśli nie dziś, to jutro albo za rok. Powoli i konsekwentnie, bo ta konsekwencja jest najważniejsza w tym wszystkim. Moim marzeniem jest zrobienie 40 km w godzinę.
To jest postanowienie, które jest u mnie aktualne od momentu rozpakowania pierwszej szosy z pudełka. Wtedy ledwo byłem w stanie utrzymać 30, 31 km na 10 km na płaskim bez wiatru. Jednak w tym roku pewnie też nie uda się złamać tych 60 minut, bo zabrakło mi ich aż 4 i w dodatku 50 sekund. Mimo to jestem bardzo zadowolony i szczęśliwy. Nie z wyników, choć one też dają mi ogromną, ogromną radość. Teraz jestem jak dziecko, cały zalany potem, mam na sobie grubą warstwę soli i piasku, jednak nie boli mnie głowa, nie marudzę sam do siebie, nie czuję już mentalnego zmęczenia. Nagle średni dzień odmienił się w naprawdę zajebisty. Mój łeb został po prostu przewietrzony. Chowam rower do bagażnika, idę jeść i spać jak dziecko, bo taki wysiłek sprawia, że zasypiacie bez najmniejszego problemu, jak niemowlak, a rano budzicie się w pełni sił. Uwierzycie, że kiedyś cierpiałem na bezsenność? Zostawiam was oczywiście z linkiem do tej jazdy na Stravie oraz zapisem całego przejazdu poniżej. Jeśli dotarłeś do tego momentu filmu, to daj znać w komentarzu, wpisując frazę „co tak wolno”.
Jednoślad.pl.